Dzień dobry, witam moich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Dzisiaj kolejny filmik. W tym momencie mamy tutaj ułożone gołąbki, które przeznaczyli nasi koledzy hodowcy Leszek Pielesiak, Zbigniew Oleksiak na dni otwartych drzwi. Część tych gołębi po prostu sprzedała się w tych dniach, ale jeszcze nam zostały i tak jak obiecałem, że będą przeznaczone na sprzedaż, na giełdę nasze gołębie. Ale postanowiłem też nagrać filmik, bo może ktoś, kto oglądnie, będzie chętny, a wiem, że nie wszyscy chcą licytować, więc te gołębie będzie można po prostu bezpośrednio do mnie dzwoniąc odebrać i zakupić po prostu. A jeżeli, tak jak mówię, nie znajdą nabywców, będą wstawione na portalu naszegołębie.pl. I tak, może zacznę od gołębi kolegi Zbyszka Oleksiaka, z racji tego, że tam właśnie wykonujemy mu gołębnik, to on przeznaczył tutaj do nas gołębie. Tutaj są raz, dwa, trzy, cztery gołębie, cztery pary, przepraszam. I to już Zbyszek, tam filmik kręciłem na Facebooku, był jeszcze u mnie, Zbyszek je po prostu połączył. To są bardziej takie linie gołębi, Zbyszek mówił jakby na wspólne gołębniki, które już pokazywały się te gołębie. Między innymi tak, pierwszą parę to mamy gołębia 11786 i druga para to jest 11502. I tutaj jest tak, oczywiście z linii Mis z góry przy gołębiu 11786, który był drugim asem Kosakowo, na wspólnym gołębniku Kosakowo. I tutaj od dołu 1966 to jest gołąb 22 miejsce z finału WG Mistrzów. Zbyszek pewnie odkupił te gołębie. I zaraz będziemy chcieli zaprezentować tą pierwszą parę. Może zacznę od samczyka. Samczyk to jest taki niebieski, piękny, mocny, duży samczyk, jak widzimy, budowa, fajna jego skrzydło. Co prawda to są gołębie, które dopiero puściły. Ten akurat nawet jeszcze w ogóle nie puścił żadnego pióra. To są młode, ale fajnej budowy, mocne plecy. I ten gołąb ma numer 11786. To będzie samczyk. Piękne szklane oko i tak mówię, one są sparowane już przez, znaczy sparowane, jakby wybrane w parę przez Zbyszka Oleksiaka. Do niego jest samiczka 11502 i ta samiczka ma raz, dwa albo trzy pióra wypuściła. A nie, przepraszam, więcej, tu jest sześć. Także to już jest, myślę, że bez problemu pójdzie w pary. Też ma takie piękne zielone oko. Ładna, mocna samica. Plecy fajne, taka widać wyrywna. Także myślę, że to moim zdaniem fajnie sparował Zbyszek. Także to byłaby pierwsza para. Druga para to są gołąbki O numerze 11593 i 11698. 593 wywodzi się Pazurek razy Jaskółeczka, czyli to jest wnuczka jakby do tych jego gołębi. I z dołu jest linia króla Złoty Medal. Także tutaj oczywiście te gołębie, myślę, że to już Zbyszkowi nie trzeba reklamować, bo tu hodowcy je znają. Są bardzo fajne gołębie. Jak widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć piórek dopiero też gołąb puścił. Także myślę, że tu Zbyszek się postarał do nas na te dni otwartych drzwi. Na pewno przekazał fajne gołąbki ładnej budowy. Widzę, to pewnie będzie samczyk na takim szklanym, mocnym oku. I do niego jest samiczka o numerze 11593. Też cztery pióra puszczone, ładne, mocne skrzydło. Budowa widzę ładna też. Także też powinna być fajna para. Takie dłuższe dzióbki mają. I tu oczko będzie też takie zielone wchodzi. No jest wiadomo, jeszcze nie są takie wyrobione oczy i wszystko, no to tak mówię, to są późne gołębie. Trzecia para to jest 11656, 11462. Jeszcze z czego one się wywodzą? Tutaj właśnie był syn 433, który w 2015 roku latał jako na WG Giewont, czyli u nas, nie? Fajne tutaj wszystkie pozycje, ale to tak jak mówię, to będzie wszystko jeszcze do wglądu. Nie będę tego wszystkiego czytał. I tu jest od dołu linia Miss. Z drugiej strony jest też, który spisował dobrze się na WG Kosakowo, szóste, czwarte miejsce z finału. Także tu jest Mateusz Morris od dołu, także to też są fajne, widzę, gołębie. Ten niebieski będzie samczyk. Ładne plecy. Skrzydło też dopiero piórko puścił. Młody samczyk. Ma takim żółto-czerwone wpadające oko. Do niego widzę, Zbyszek tu uszykował ciemną samiczkę. Przepiękne plecy ma tu. Widzę. 5 piór już puściła. Samica jest 11462. Ciemna samiczka też na takim zielonkawym oku. Drobniejszej budowy, ale taka fajna, mocna. Także myślę, że to będzie też udana para. Kolejny, ostatnia para to jest 11567 i 11595. I oczywiście tutaj 567 jest tak, wnuk Laleczki i piąte miejsce Kosakowo, czyli to też uczestnik wspólnego gołębnika Kosakowo. Także tutaj widzimy też linia na WG i od dołu jest półbrat, od dołu, przepraszam, drugi jakby partner jest półbrat króla i córka złotej pary.
Też widzę, to jest z gołębi Vandenabele się wywodzi, także fajna para powinna być. Zaraz ich tu przeglądniemy. Tu jest samczyk, podejrzewam. Też jeszcze piórka nie puścił. Będzie miał takie szklane oko, mocny, taki brudno-niebieski, ale fajny mięsień. Skrzydełko, tak jak mówię, no na razie to za wiele, za wiele nie widać, no bo to jest... Jeszcze nie puściły piór. 11595 to podejrzewam będzie samczyk. I samiczka do niego nakrapiana, trzy pióreczka, dopiero wypuściła. Tu ma białe lotko jedno. Taki dzióbek w biały wchodzi. To ładne widzę. Fajna, fajna taka. 11567. Myślę, że to będzie super para. Tak mi się to pobrudziło. Tak jak mówię, to mamy te cztery pary od Zbyszka. Jeżeli jest ktoś z kolegów zainteresowany, proszę do mnie dzwonić pod numer 603 400 723. Jeżeli do niedzieli te gołąbki są po prostu w takiej formie sprzedaży, że można do mnie zadzwonić i sobie je nabyć. Także zainteresowanych zapraszam do kontaktu telefonicznego, a resztę będą dostępne na portalu Nasze Gołębie, chyba że się wcześniej sprzedadzą. Ale to jeszcze nie koniec, chcieliśmy też zaprezentować gołąbki, które nam przywiózł Leszek Pielesiak na te dni otwartych drzwi. No i tutaj w pierwszej kolejności mamy samiczkę, która jak widać była lotowana, bo jeszcze ma tipesa na nodze. Właśnie Leszek mówi, że ona latała. Wywodzi się z Flora Vervoorta od góry, z dołu też jest właśnie, widzę, Flor Vervoort. Matka najlepszego młodego młódka oddziału Strzelce Opolskie 364 to było. Czyli jak widzimy, jest tutaj fajny gołąbek. To będzie samiczka z tego co widzę. Taka niebieska. No, ostatnie pióro zostało jej do spierzenia, także to 100% pójdzie już ładnie w parę. Taka spokojna, fajna, ładnej budowy. Ogon w dół ładnie ciągnie. Także myślę, że tu powinno być coś fajnego. Drugi taki nietypowej, znaczy nietypowej, takiej ciekawej barwy, bo może to nie jest taka nietypowa, bo dużo takich już gołębi jest, ale to jest piękny, mocny samiec. Wywodzi się tak samo Vervoort razy Merwe i z góry jest Prankę, gołąb wprowadzony pułowy, czyli pewnie przez to dostał z takiej barwy. No ten jest przepiękny samczyk, 100%, bo ładny, duży i też ma 5 piór puszczone, 6, 4 te jeszcze pierzy. Widzimy, jaka budowa, plecy przepiękne, mocny, duży gołąb.
Także myślę, że tutaj też będzie fajny ptak. I oczywiście na końcu ostatni to jest Aman Junior, czyli bezpośredni syn Amana. I tutaj jest samica nakrapiana Aman razy Flor Vervoort, czyli to taki powiedzmy inbred jest Amana. Ojciec pierwszy w Polsce 14 konkursów miał. Czyli ojciec to był Aman razy Ronaldo. 34,99 był ojcem, czyli to jest wnuk jakby do tego gołębia pierwszego w Polsce i syn Amana. Także tu naprawdę myślę, że to jest taki gołąb numer 1 od Leszka. No ale tutaj to gołąb jest naprawdę fenomenalny. Widzimy, jakie pióra, uskok typowo. No i tutaj budowa plecy, ogonek w piórko, klinek, to naprawdę mistrzostwo. Także myślę, że tutaj jest czerwone oko, no piękny gołąb. Co prawda on jest z 16 roku, ale myślę, że to jeszcze długo ktoś może z niego korzystać. Także tutaj Leszek, widzę, się postarał. Naprawdę syna Amana nam tutaj przeznaczył na te dni otwartych drzwi, także myślę, że to jest taka perełka wśród tych gołębi. No i cóż, na tym gołąbku będziemy kończyć tą relację. I tak jak mówię, zapraszam kolegów, kto ma ochotę. Te wszystkie gołębie są dostępne u mnie. Można dzwonić sobie, zamówić. Tak jak mówię, w przypadku nie sprzedania się w tej formie będą wystawione na portalu Nasze Gołębie i będą tam dostępne. Także pozdrawiam wszystkich kolegów. No i życzę wszystkiego dobrego na tym nowym roku. Dobry lot.